Zastanów się, co ty To ma więcej wspólnego z jakimś kabaretem. Dramat, dramat, dramat. Głośnik? Serio? Artyzm niskich lotów. Ale nie, wypieprzmy wszystko, bo musi być po twojemu. Tylko bardziej aspekt taki personalny, to źle brzmi.
Oto odpowiedź na film Dawida Zielińskiego na mój temat. Zajmiemy się faktami oraz tym, co naprawdę powiedziałem w swoim filmie, co naprawdę chciałem przekazać, a nie to, co Dawid wyobrażał sobie, że chce przekazać. Musimy tutaj ujawnić jego wszystkie sztuczki, próby manipulacji i wkładania mi w usta słów, których nie wypowiedziałem. I od razu jeszcze powiem, nie chcę blokować dyskusji w naszym świecie fotograficznym, ale chętnie pokażę, że ta dyskusja powinna być na delikatnie wyższym poziomie niż to, co widzieliśmy. Główna krytyka Dawida odnośnie mojego filmu opiera się na tym, że na miesiąc przed ślubem wysyłam parom jakiegoś strasznego maila. Wysłać ci taką wiadomość z listą rzeczy, których nie powinno być w trakcie przygotowań. Oto jak on sam sobie go wyobraża.
Nie wyobrażam sobie maila, którego piszę do pary młodej na miesiąc przed ślubem. Ej, słuchajcie, weźcie, posprzątajcie se chatę, bo ja tam przyjeżdżam i musi być czysto i nie ma być nieestetycznych rzeczy. Jakby taki mail miał wyglądać do dorosłych ludzi, że słuchajcie, pan fotograf przyjeżdża, artysta, realizować swoją artystyczną wizję. I jak wy w ogóle mogliście nie pomyśleć o tym, żeby posprzątać? To moja wina oczywiście, ja dlatego wam piszę tego maila, żebyście posprzątali. Ta kuweta ma być sprzątnięta, no przecież ten pies tam nie żyje.
Brzmi strasznie, prawda? Tylko gdzie ten mail? Nie ma go, bo Dawid sobie wyobraził, co tam może być, a nie wie, co jest naprawdę. Oto co jest w tym strasznym mailu. Przed rozpoczęciem zdjęć usuń zbędne przedmioty, które mogą rozpraszać uwagę lub psuć kompozycję, na przykład torby z zakupami, kable od ładowarek, nieposkładane koce, kosmetyki pozostawione na stole czy stertę butów w rogu pokoju. Jeśli nie potrafisz się zdecydować, który pokój będziesz najlepiej nadawał, nie przejmuj się, będąc na miejscu pomogę Ci dokonać wyboru i podejmiemy tą decyzję razem. Detale mają znaczenie, nawet drobne elementy mogą wpłynąć na odbiór zdjęć, dlatego warto zadbać o uporządkowaną przestrzeń. Jak widzicie, są tutaj głównie sugestie, a nie rozkazy. Wszystko jest w duchu współpracy. Oto jak z pomocnej rady dla pary przed ślubem tworzy się absurdalny zarzut. To nie jest narzucanie wizji. To jest dbanie o to, żeby finalny efekt nie był rozczarowujący i o to, jako my fotografowie powinniśmy zadbać. Naprawdę para nie wie wszystkiego. To jest ich pierwszy ślub w życiu. Prawie zawsze. I teraz już widzicie, że właśnie mniej więcej to, co przekazuję swoim parom, chciałem również pokazać w filmie. W taki sposób dokładnie o tym mówię, taki jest cytat. Na pewno wiele razy przyjechałeś na przygotowania ślubne, gdzie po prostu był syf, ale nie taki ślubny chaos, nie o tym mówię. Mówię o konkretnym syfie, na przykład chipsy na stole, kuweta po psie na podłodze, gdzie masz robić zdjęcia, tego typu rzeczy. A teraz zobaczcie, jak Dawid parafrazuje ten przykład w swoim filmie.
O matko jedyna. Wyobrażacie sobie ten syf? Kiedyś przyjeżdżam do pary i tam jest szampan na stole i ułożone buty i obrączki. Wyobrażacie sobie pracę w takim syfie?
W jaki sposób chipsy zamieniły się w szampana, buty i obrączki? Nie wiem. Dawid chyba też nie wie. Co ma wspólnego element Celebracji, element ubioru z czymś, co leży na stole, co powinno zostać w kuchni, ale prawdopodobnie przez przypadek zostało zostawione w salonie, gdzie będziemy robić zdjęcia? Nie mam pojęcia. Dawid, chipsy na stole to nie jest jakiś element dziedzictwa kulturowego, nie jest to historia rodziny, jest to prawdopodobnie przeoczenie w tym całym chaosie ślubnym z przygotowań, że po prostu ktoś niechcący zostawił te chipsy w salonie i my powinniśmy zadbać o takie rzeczy. Bo naprawdę, para, powtórzę, bierze swój ślub pierwszy raz. Na pewno nie wie wszystkiego. Potrzebuje czasem naszej pomocy. I naprawdę nie zrobimy krzywdy, jeżeli te chipsy albo przesuniemy, albo odniesiemy do kuchni, tam gdzie jest ich miejsce.
Zaraz się ktoś dopierdzieli, no dobra, a co to za historia, te chipsy, które tam przeszkadzają? No, może i żadna historia, a może i historia.
To nie jest ani niszczenie historii, ani czyjejś autentyczności. To jest wyniesienie chipsów. Kolejny, drugi fundament filmu Dawida to stworzenie ze mnie artysty dyktatora. Zobaczmy, jak to robi. Oto jego pierwszy zarzut, argument, czyli moja rada o ubraniu świadka. Myślę, że warto poprosić parę młodą osobiście jeszcze przed ślubem, żeby domownicy byli ubrani również na twój przyjazd.
Ale co się dzieje, jak taki artysta wjeżdża, cały na biało? Musimy być ubrani. Ale jak ubrani? Czy będziemy odpowiednio ubrani? Czy ten strój, który będziemy mieli na sobie, zaspokoi tego artystę? No bo zakładam, że mamy być ubrani już w garnitur.
Dawidzie, to nie jest próba zaspokojenia artysty fotografa. To jest realna sytuacja, która mi się przydarzyła. I z mojej winy, no niestety nie wyglądało to korzystnie, gdy pan młody był już prawie w garniturze, a świadek był w t-shircie. No to był mój błąd. Zaczynałem ten dzień od przygotowań pani młodej. Ze świadkową były fajnie ubrane, zrobiliśmy kilka zdjęć. Następnie pan młody, nie ingerowałem w to, co się dzieje, no i właśnie wtedy świadek był w t-shircie, a pan młody był w garniturze i w taki sposób pomagał mu się ubrać. I po ślubie dosłownie dostałem wiadomość od pana młodego, że ma do mnie delikatny żal, że nie powiedziałem mu o tym, że świadek powinien być ubrany, że wtedy by to dużo ładniej wyglądało na zdjęciach, bo jego żona ma super zdjęcia ze swoją świadkową, a on ma takie dziwne, nieestetyczne. Oto dokładna wiadomość, która była.
Jak dla mnie mogą być oczywiście klienci, którzy szukają Jonasza, by estetyzował wszystko, by sprzątał im chatę, by kazał im się ubierać, by mieli 3 piękne obrazki na Insta i zero historii.
I też warto zaznaczyć, to nie była żadna instagramowa para, żadne Gen Z po 20. To byli naprawdę już ludzie dojrzali, którzy naprawdę Raczej nie obsługują swojego Instagrama codziennie. To była realna potrzeba ludzi, którym fotografowałem ślub. I teraz powiedz mi, Dawid, czy właśnie na tym nie polega tworzenie kanału edukacyjnego, że pomagamy swoim widzom przez mówienie prawdziwych, autentycznych historii, gdzie coś się zawaliło, coś można było poprawić i w taki sposób każdy z nas rośnie. Czy właśnie na tym nie polega tworzenie kanałów edukacyjnych?
Wyobraźcie sobie całą tą sytuację. Dostajecie fotografa, artystę z wizją, który smaruje wam miesiąc przed maila, byście posprzątali chatę i się poubierali. Tworzy sztywne jakieś reguły, tak jakby ta para miała już mało stresu na głowie. Oni i tak są spięci w tym dniu.
W taki sposób, wysyłając parze młodej informacje, że mogą być ubrani, oszczędzamy czas na miejscu, bo nie musi być takiej sytuacji, że ktoś jest nieubrany i musimy go szybko wysyłać do toalety, bo będzie chciał mieć zaraz zdjęcia, a nie chce być w t-shircie. W taki sposób oszczędzamy sobie wszystkim czas i możemy jak najszybciej przebrnąć przez te przygotowania. A im szybciej, im sprawniej, tym co? Mniej stresu, a nie więcej, tak jak próbujesz to przekazać w swoim filmie. W komentarzach, Dawidzie, pod twoim filmem naprawdę jest dużo świetnych komentarzy, polecam je przeczytać. Jeden znalazł bardzo ciekawą rzecz, której ja nie wychwyciłem, że niestety w twoim filmie jest hipokryzja. Z jednej strony mówisz to,
Jeżeli para szuka kogoś, kto robi bardziej modowe zdjęcia, ustawia i jednak ze mną się skontaktuje i chciałaby takich zdjęć, to ja z nimi nie spiszę umowy. Po prostu, żeby być fair wobec nich, wobec siebie.
a ja w swoim filmie mówię coś takiego. Oczywiście jesteś artystą, masz wpływ na reportaż, ale czemu ich o to nie spytać? No, wydaje mi się, że jest to w porządku. Przecież nie jesteśmy z gliny, można nas troszkę potem poruszać, troszkę przekształcić naszą wizję, nasze spojrzenie artystyczne. Według mnie nie jest to problemem. I teraz zobacz, Dawid, zarzucasz mi, że to ja jestem tym, który narzuca swoją wizję,
Bo musi być po twojemu.
że nic tu nie można tyknąć, bo to jest wizja pana artysty, a sam nie chcesz podpisać umowy z kimś, kto chce coś troszeczkę inaczej niż zwykle robisz. A ja w swoim oryginalnym filmie, w cytacie, którego chyba nawet nie umieściłeś, mówię, że to nie jest dobra droga. Gdzie tu jest sens? Dawid, żeby utrzymać ten mój wizerunek artysty dyktatora, sięga po coraz bardziej absurdalne przykłady. Proszę bardzo, oto kolejna moja rada, która padła w moim oryginalnym filmie. Wchodzi ci kompletnie w kadr jakiś wielki fotel bujany, którego byś nie chciał, no to nie bój się przesuwać mebli. Oczywiście spytaj o to, czy możesz, ale w 99% przypadków każdy się na to zgodzi. Prosta, praktyczna porada. Jest fotel w kadrze, spytaj się rodziny, czy możesz go delikatnie przesunąć, żeby wykonać zdjęcia. A oto, co powiedział Dawid.
Stawiania foteli bujanych, bo nam nie pasują do koncepcji. Ojejku. A co jeśli na tym fotelu siedzi dziadek? Nie jest jeszcze ubrany, bo jest takim wywrotowcem, że napisałeś maila i do niego ta informacja nie doszła. Świadek się ubrał, ale dziadek nie. Dziadek tam siedzi, ukochany dziadek pana młodego. To co z tym fotelem? I on się buja na tym fotelu. No ja czuję potencjał na fajny kadr. A nie, wypieprzmy ten fotel razem z dziadkiem w ogóle. Razem z dziadkiem wywalmy go na bok, do pomieszczenia obok. Niech dziadek tam nie patrzy. Nie jest ubrany.
I tak oto ze zwykłej rady o przesunięciu fotela dochodzimy do eksmisji naszych ukochanych dziadków z domu pary młodej przez pana artystę. Naprawdę, Dawid?
Ludzie w komentarzach zauważyłem, że też im się nie spodobał ten przykład. I próbujesz bronić tego, mówiąc, że to jest tylko hiperbola.
Stosuję tutaj pewną hiperbolę, ale myślę, że moje stosowanie hiperboli w tym wypadku jest uzasadnione,
Ale musimy to wyjaśnić. To nie jest hiperbola, Dawid, to jest manipulacja. Hiperbola to jawne wyolbrzymienie. Na przykład czekałem na ciebie wieczność. Każdy wie, że chodziło tylko, że czekałem na kogoś bardzo długo. Nie wprowadzam nikogo w błąd w takim wypadku. Ale Dawid, ty wyolbrzymiasz moje porady. Tworzysz nową, fałszywą poradę, następnie przypisujesz ją mnie i na koniec jeszcze z nią próbujesz walczyć. To naprawdę, to jest manipulacja, a nie hiperbola. Dawid, próbując odepchnąć moje porady o przesuwaniu chipsów, próbuje pokazać, jak on by to zrobił. Posłuchajcie sami.
bo taka jest rola fotografa w ogóle. Zarządzanie tym, co się znajduje w kadrze. To się robi z poziomu patrzenia w obiektyw, w aparat i fotografowaniem. To się wtedy jakby dzieje. Wtedy zarządzamy kadrem. Czy się przesuniemy w tą, czy w tą, czy trochę do góry, czy trochę w dół. Czy kucniemy, czy podniesiemy aparat do góry. Wtedy zarządzamy, czy podejdziemy bliżej, czy się cofniemy dalej, czy się cofniemy trochę, czy zastosujemy taką ogniskową albo taką ogniskową.
I tak, teoretycznie brzmi to pięknie. Przecież fotograf właśnie jest od zmiany obiektywów, przesuwania się, kucania, ale to wszystko to jest tylko i wyłącznie piękna teoria. Słynne sounds good, doesn't work. I to wie każdy, kto fotografował przygotowania, na przykład w kawalerce. Pani młoda się maluje na malutkiej przestrzeni, z tyłu za nią jest suszarka na przykład na pranie, jakieś drzwi i niezależnie jaki obiektyw przypniesz, jak bardzo będziesz chciał kucać, skakać, to i tak ta suszarka w tym kadrze będzie, bo jest tak mała przestrzeń. I naprawdę wtedy jedynym rozwiązaniem jest przesunięcie tej suszarki 2 metry w bok. I tylko wtedy będziemy w stanie stworzyć ten wymarzony portret, o którym marzy pani młoda. To nie jest niszczenie rzeczywistości, to jest po prostu spełnianie oczekiwań klientów. Po to nas zatrudnili, żebyśmy właśnie w takich sytuacjach pomagali. Przeanalizowaliśmy już kilka konkretnych przykładów manipulacji Dawida. Ale teraz zobaczmy troszkę głębiej, jaka jest prawdziwa struktura tego filmu, bo naprawdę to również wiele nam powie. Cały film Dawida trwa 40 minut 45 sekund. I teraz zagadka, ile może trwać cytowanie mnie, na podstawie której stworzył ten komentarz właśnie w tym filmie? Jak długo Dawid cytuje moje wypowiedzi? 3 minuty 37 sekund. Czyli 91% filmu to jest monolog Dawida. Dlaczego to takie ważne? Jak wypełnić ponad pół godziny monologu, mając tak mało materiału, który się cytuje?
Na przykład powtarzać obsesyjnie te same zarzuty, aż do skutku, aż ludzie uwierzą, że są prawdziwe. Może taka była taktyka? Argument, że każe sprzątać chatę, padł przynajmniej 20 razy, tyle udało mi się wynotować. Kpina ze słowa artysta 15 razy. Jest taka stara zasada przypisywana Goebbelsowi, jeśli chodzi o propagandę, że kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się prawdą. I ja na to nie pozwolę. Nie pozwolę, żeby kłamstwo powtarzane tyle razy stało się prawdą, bo się z tym nie zgadzam. To też wyjaśnia, dlaczego ten film jest dużo krótszy i nie ma 40 minut cytatów z filmu Dawida. Przecież nie ma sensu non-stop pokazywać tego samego zarzutu. Szanuję wasz czas i dlatego to robię. Być może Dawid ma teraz w swojej głowie: przecież dokładnie to powiedziałem w filmie, że cytuję tylko początek. Zresztą sami zobaczcie fragment.
Ale chciałem wyciągnąć ten początek, bo on mnie mocno uderzył. Potem, czy ktoś tam używa pryzmatów, czy nie, to nie ma większego znaczenia. Można sobie dodawać je czasem.
No właśnie, i tu jest całe to sedno nieuczciwości, Dawid. Nie mówisz, Jonasz daje złe rady dotyczące przygotowań. Mówisz, że Jonasz jest aroganckim artystą, który nie szanuje swoich klientów. Budujesz całą filozofię o mnie, o mojej pracy i o moim stosunku do klientów.
To jest brak szacunku do tych ludzi.
To tak jakbyś przeczytał jeden rozdział jakiejś książki i na podstawie tego wyrobił sobie opinię o głównym bohaterze, nie znając całego środka i końca. Tak się po prostu nie robi. Dawid, gdy próbuje bronić swoich hiperbol i wyolbrzymień, mówi to takie magiczne zdanie, że on próbuje wszystko połączyć w całość. Oto cytaty.
Ale jak to się nam łączy w pewną całość, jak to się łączy w jakiś taki schemat, ale jak to jest całość jako jedno.
Teraz powiedz mi, Dawid, jak można mówić, że mówi się o całym kształcie, jednocześnie ignorując 80% pozostałej treści mojego podcastu? To jest dosłownie cherry picking, wybieranie selektywne. To nie jest cały obraz. To jest łącznie 9 minut z 43 mojego materiału, które komentujesz, a z tych 9 minut jeszcze uciąłeś do 3 minut 30 sekund. I ty mówisz tutaj o jakiejś całości? Okej, w takim razie zobaczmy, co jest w pozostałych 80% mojego materiału, których Dawid już nie zacytował, bo myślę, że będzie dla was to bardzo interesujące, co zostało pominięte w jego komentarzu. Przejdźmy do tej części. Dawid zarzuca mi brak szacunku do swoich klientów i robienie z nich manekinów.
Pokażmy ludzi, a nie plastikowe manekiny, które przebieramy w jakieś własne wizje.
Co mówię dalej w swoim filmie, którego nie pokazał?
Zobaczcie. To powiedz, że żeby sobie spacerowali, szli w twoim kierunku powoli, ale żeby do ucha sobie szeptali jakiś najśmieszniejszy moment z ich randki, który pamiętają. Możesz wymyślić coś innego, to jest przykład. Ale pomyśl, na chwilę kompletnie zapomną, że są na sesji, a sami będą się szczerze rechotać, rozluźnią się i będziesz miał wspaniałe, ciekawe, naturalne kadry ich, jak naprawdę są uśmiechnięci i rozbawieni. Pominął cały segment, gdzie dosłownie uczę, jak wydobyć prawdziwość z klienta, jak sprawić, by się szczerze rozrechotali i uśmiechnęli. Czy to ci brzmi jak tworzenie manekinów? Dawid kreuje mnie na dyktatora, który ma swoją wizję i musi ją przepchać z całej siły.
Ale nie, wypieprzmy wszystko, bo musi być po twojemu.
To dlaczego kilka minut później mówię o współpracy z DJ-em, o szukaniu kompromisów, tak żeby każdy był zadowolony? Para młoda prawdopodobnie chciała mieć takie światła, więc pamiętaj o tym. Pamiętaj, zanim przejdziesz do jakiejkolwiek dyskusji, że każdy wykonuje tutaj swoją robotę i tak samo jak on ci się nie wpieprza, w jaki sposób masz robić te zdjęcia, ty nie powinieneś do końca się wpieprzać w to, jakie on ma światła. Taka jest moja opinia. To spytaj, czy w ramach kompromisu na przykład nie mógłby podczas pierwszego tańca na przykład na pierwsze 10 sekund albo ostatnie 10 sekund włączyć tylko i wyłącznie białych świateł. I tak, to jest dalej ten sam film. Nawet nie musiałem szukać w innych swoich filmach. Wystarczyło, że użyłem tego samego filmu, do którego Dawid się odniósł. Dawid mówi, że jedyne co potrafię to sprzątać.
Skupcie się na tworzeniu, na byciu kreatywnym, na wykorzystywaniu otoczenia, a nie usuwaniu z niego wszystkiego.
A pominął kompletnie fragment, w którym uczę, jak wykorzystywać swoją głowę, żeby tworzyć jak najładniejsze zdjęcia i nie szukać wymówek. Że nawet jeżeli 90% okolicy jest okropna, brzydka, nieestetyczna, to sprawdź, czy nie ma chociaż jakiegoś malutkiego wycinka, w którym mógłbyś zrobić kilka zdjęć. Bo nawet malutki, ładny, estetyczny wycinek tego ogrodu lub w okolicach sali wystarczy ci do zrobienia sesji. Myślimy bardziej głową, bardziej aparatem, bardziej obiektywami niż ciągłą zmianą miejsca. To jest taki mental, który bardzo ci pomoże w tego typu sytuacjach. Czy to jest tylko umiejętność sprzątania, czy może zachęta do bycia kreatywnym i nie szukania problemów tam, gdzie ich nie ma? Pada również zdanie, że bezwzględnie realizuje swoją wizję, nie licząc się z nikim. Oto cytat Dawida.
Ale nie, wypieprzmy wszystko, bo musi być po twojemu.
A proszę, tutaj fragment, gdzie jest coś kompletnie innego. Fotografowanie ślubu tak naprawdę uchwytywanie tego, co się dzieje w miejscu, na które nie mamy wpływu, a właściwie nawet nie powinniśmy mieć wpływu, bo im więcej ingerujemy swoim jakimś światem, sprzętem, tym mniej mile jest to widziane i ze względu na księdza czy pastora, ale też po prostu innych gości, którzy uczestniczą w mszy albo nabożeństwie. W najważniejszym momencie dnia pary młodej, czyli ślubie, mówię o zachowaniu pokory, o byciu ukrytym i jak najmniejszej ingerencji. I jak my tu chcemy mówić o jakimś całościowym obrazie, gdzie pomija się tak ważne fragmenty, które kompletnie nie mówią tego, co ty próbujesz wyobrazić sobie o mnie i mojej pracy.
Dawid wielokrotnie próbuje podkreślić swoje motywacje przy tworzeniu tego filmu, że on chce pokazać początkującym fotografom, że jest inna droga niż to, co mówi Jonasz. Zobaczcie sami.
Tak serio to uważam po prostu, że początkujący fotografowie ślubni też zasługują na trochę inny przekaz, który staram się tu pokazywać. Tylko że te filmy, które tworzę ja czy Jonasz, są bardziej dla fotografów. Więc jeżeli jest nowa osoba w branży, która sfotografowała 1, 5 albo 10 ślubów, albo dopiero 15 i zastanawia się, w którą stronę iść, to chcę, by wiedziała ta osoba, że można pójść w różną stronę. Nie trzeba iść w stronę taką, jaką idzie Jonasz. Można to robić naprawdę inaczej.
I tak, to jest piękna deklaracja i gdyby naprawdę o to chodziło, w porządku. Można pokazywać różne perspektywy. Tak naprawdę, Dawid, cenię twoje prace. Są one naprawdę ciekawe. Bardzo lubię taki styl fotografii. Mam duże wątpliwości, czy taki powinien być styl podczas takiego dnia, do tego przejdę jeszcze potem, ale tak, cenię twoje prace. Tylko to, co mówisz, to nie jest pokazywanie innej drogi misji. Wiesz, co pokazujesz naprawdę swoim filmem? Zobacz sam. Pokazujesz pogardę dla każdego innego stylu pracy niż twój. Wyśmiewasz to i sprowadzasz do absurdu.
To jest naprawdę... Jeśli to ma być artyzm, <laughs> to jest to artyzm w moim odczuciu i moim zdaniem taki brzydki, taki artyzm niskich lotów.
Pokazujesz nieuczciwość w podejściu do dyskusji o fotografii. Wycinasz 80% materiału, mówiąc, że to nie ma żadnego znaczenia, a dokładnie tam były rzeczy, które naprawdę miały znaczenie w kontekście oceny tego, co mówiłem.
Ale chciałem wyciągnąć ten początek, bo on mnie mocno uderzył. Potem, czy ktoś tam używa pryzmatów, czy nie, to nie ma większego znaczenia. Można sobie dodawać je czasem.
Pokazujesz brak szacunku dla wszystkich klientów, którzy chcą ładnie wyglądać na zdjęciach, chcą mieć estetyczne zdjęcia. Nazywasz to jakimiś plastikowymi manekinami.
Nie twórzmy z nich plastikowych manekinów na nasze potrzeby. Ale zamiast tworzyć, teraz już tak na poważnie, jakąś pseudobańkę wyimaginowaną idealnego życia na Insta.
Naprawdę chęć posiadania ładnych zdjęć bez karmy dla psa pod suknią, która kosztowała prawdopodobnie kilka tysięcy złotych, nazywasz plastikowymi manekinami, nazywasz to byciem jakimś robieniem zdjęć pod Instagrama. To jest dzień, na który ci ludzie czekają kilka lat. To jest dzień, na którym ci ludzie wydają czasem nawet setki tysięcy złotych, z czego kilka, kilkanaście tysięcy, żeby pięknie wyglądać. Próbne makijaże, oficjalne makijaże, zawijanie tej fryzury przez 2 godziny z rana. I to jest dla ciebie coś złego, że ci ludzie chcą czuć się wyjątkowi i piękni. To jest to twoje podejście, że ta karma dla psa musi być wciśnięta pod tą suknię, bo inaczej nie ma autentyczności.
Jakbyś przeniósł tą karmę, to by się nic nie stało i byś zrobił zdjęcie sukni, później byś odłożył karmę i byś mógł stworzyć jeszcze ciekawsze zdjęcie na przykład z karmą.
Autentyczność to oni jeszcze zasmakują w swoim życiu, ale może tego dnia dajmy im poczuć się wyjątkowo, co? A jak nie chcesz im dać się tak poczuć, to przynajmniej nie blokuj tego innym. Przynajmniej tego nie rób. I na pewno nie w taki sposób jak w swoim filmie. Tym filmem również pokazujesz bardzo uproszczone, czarno-białe podejście do rzeczywistości. Bez kontekstu. Zobaczcie sami przykład z tym nieszczęsnym zegarem.
I teraz wyobraźmy sobie pewną sytuację i ją przeczytam. Panna młoda ubiera się w domu rodziców, gdzie wychowała się całe życie. Skromne mieszkanie, stary zegar, obrazy, krzyż na ścianie. Klasyka w sumie. Ona kocha to miejsce, to całe jej piękne dzieciństwo, ale nie, nie, nie. Kwestie estetyczne fotografa są niespełnione. Ma być przy ładnym kwiatku. Dramat. Dramat, dramat, dramat.
I tak, to byłaby piękna historia, tylko Dawid, kto powiedział, że przygotowania ślubne zawsze odbywają się w domu rodzinnym? Hotel, Airbnb, czasem nawet miejsce zamieszkania znajomego. To wszystko jest normą. I wtedy powiedz mi, jeżeli para młoda ubiera się w Airbnb, jakie znaczenie wtedy ma dla nich ten zegar? Gdzie jest ten sentyment? Gdzie jest ta historia? Nie ma jej. Wtedy jest tylko szkodnikiem naszego kadru. Uczenie młodych fotografów, że właśnie każda sytuacja jest taka czarno-biała, jest nierzetelne i szkodliwe. Nie trzymajmy się takich jakichś ideologicznych dogmatów. Ani chipsy, ani karma, ani zegar nie muszą być żadną historią czyjegoś życia albo historią czyjegoś domu, bo czasami tego domu nawet nie ma. I wreszcie, Dawid, to co mnie najbardziej boli, to uczysz młodych fotografów, że to jest normą w dyskusji, że jeżeli z kimś się nie zgadzam, jeżeli ktoś ma prawo mieć inne zdanie, inny styl, inne podejście, to można go wulgarnie zaatakować personalnie.
Zastanów się, co ty Nie, no naprawdę.
Mam taką radę dla ciebie, jak kiedyś nawet dla bonusa. Weź 20 metrów, rozpędź się i pierdolnij głową w ścianę.
Czy to jest ten inny przekaz, na który zasługują fotografowie? Czy to jest ta inna droga, którą chcesz pokazywać? Ja uważam, że jest to droga donikąd i właśnie to jest wirusem naszej branży. To sprawiło, że od 6 lat, czy 7, już nie pamiętam, w prawie każdym filmie mówię, nie wchodźcie na grupy fotograficzne, nie wchodźcie w dyskusję fotografami, bo spotka was coś takiego. To jest wirus, z którym staram się walczyć. I twoja postawa w tym filmie dokładnie się w niego wpisuje. I to jest dla mnie bardzo smutne. Zadawałem sobie po obejrzeniu tego filmu takie pytanie. Po co tworzyć 40 minut tak zmanipulowanego materiału na kogoś w środku lipca sezonu ślubnego? Po co te wszystkie teatralne gesty, te facepalmy, ten uśmiech na twarzy? Po co to wszystko?
Jeden z twoich widzów, Dawid, wysłał do mnie pełną wiadomość, że 2 miesiące temu powstał również jeden z ciekawszych materiałów na twoim kanale, gdzie około połowę poświęciłeś mi. Zobaczmy, co w tamtym filmie powiedziałeś.
Nawet nie wchodzi tyle aspekt, że to jest totalnie zły kanał dla mnie, tylko bardziej aspekt taki personalny. To źle brzmi. Filmy Jonasza to zawsze mam takie, o nie, to nie, to nie. Być może już jestem troszkę tak negatywnie nastawiony.
Dawid, sam przyznałeś, że podchodzisz do mojej twórczości z negatywnym nastawieniem. W takim wypadku po co to wszystko? Czy ktoś ci każe to oglądać? To niestety tłumaczy, dlaczego jest tyle negatywnej energii w twoim materiale. Dlaczego tak absurdalnie wszystko próbujesz przekręcić, żeby to już nazwać teraz ładniej. Mam wrażenie, że ten film miał być tylko potwierdzeniem twoich uprzedzeń na mój temat, które już wcześniej nabyłeś. Ale jest jeszcze coś, bo w tym filmie Dawid nie tylko zwraca się do mnie, zwraca się również do was, do wszystkich moich widzów, do wszystkich osób, które oglądają moje zdjęcia, które być może cenią to, co mówię, moje podejście, do osób, które kiedyś wydały swoje pieniądze na kursy u mnie, na presety. Co ma Dawid do powiedzenia o was? Zobaczmy.
Raczej nie jestem przekonany. To nie jest tak, że na 100% mówię nie i też rozumiem tych, którym się to może podobać.
Chuj z nimi.
I tak, to jest właśnie ten poziom dyskusji, który Dawid chce wnieść. I ja się na niego nie zgadzam. To jest prawdziwy powód, dlaczego w ogóle powstał ten film. Czy on był konieczny? Wydaje mi się, że nie. Każdy, kto przeczytał komentarze pod filmem Dawida, chyba uznał, że wystarczy. Ale nie. Musiałem nagrać ten film, bo chcę pokazać, że z tym się nie zgadzam. Krytykowanie mnie, jeżeli jest oczywiście w jakichś tam normach, bez problemu. Spokojnie piszcie, co chcecie. Nie usuwam żadnych komentarzy. Z chęcią wam odpowiem. Ale takie jawne atakowanie was, czyli mojej widowni, już nie mnie, ale zwykłego człowieka, który po prostu ma prawo mnie obejrzeć, to już nie jest coś, co wchodzi w jakiekolwiek normy. Jeżeli jeszcze raz Dawid kiedyś powie, że to, co nagrywa, jest w trosce o młodego fotografa, to ja powiem tak. Młody fotograf raczej nie powinien widzieć takich treści. Ale nie zabronię wam go oglądać, nie o to chodzi w tym materiale. Oglądajcie Dawida, ale proszę was, nie zgadzajmy się przynajmniej na tego typu zachowania i stwierdzenia. Nawet jeżeli są one ukryte pod formą mema, to nic nie zmienia. Dawid, na końcu zaprosiłeś mnie na jakąś tam rozmowę.
Jest to ciekawe, że robisz to po nagraniu właściwie 2,5 filmu w przeciągu roku na mój temat. Myślałem, że jak chce się podyskutować, raczej się to robi, zanim się takie rzeczy zrobi, w ogóle bez żadnego ostrzeżenia i konsultacji. Ale okej. Rozmowa kulturalna to jest coś, na co zawsze się zgodzę. Dlatego proszę cię, jeżeli chcesz jeszcze porozmawiać na ten temat, na inne tematy, tutaj będzie postawione dla ciebie krzesło. Przyjedź do mojego studia i możemy porozmawiać. Zapraszam cię. Szczegóły możemy ustalić na Instagramie albo gdziekolwiek indziej.